Witam, jestem Emanotoch, a to kolejny odcinek Torchlight dwa. E, tak. I dzisiaj wchodzimy do obozu łowców niewolników. Tak. Ogólnie powinienem mieć e, większy poziom tutaj. Bo mam który teraz? Tutaj, się patrzy. dwunasty. To mam za mały trochę, ale to później chyba będę musiał gdzieś iść, aby ten poziom był większy. Tam się będę musiał wrócić, ale to chyba e, zrobię poza odcinkiem. Albo i nie, nie wiem. <laughs> E, tak, ojej. A to jest ten Mimik.
Mana is low. My mana is low.
Atakuje z zaskoczenia.
My mana is low.
Aha.
My mana is low.
Ile złota? Buty i zdrowie. A dokładnie mikstura zdrowia. O królowie. Giń.
My health is low.
Oj. Ginę, ginę, ginę. To nie jest fajne. He.
My mana is low. Not enough mana.
Giń no. Giń. Giń, giń. He. Ogólnie przydałoby się intro do tej serii. Zrobić jakieś. Bo Minecraft ma tylko intro, bo e, inne serie nie mają intro, intra. Żadnego. A i ogólnie tak się pochwalę.
I'm badly wounded.
Mm, bo dzisiaj nie, ten stoper włączyłem, a jakoś tak, nie wiem, <laughs> dwa miesiące patrzyłem w zegarka, ten, ile minut jest. No. No ale w końcu nie zapomniałem. E, no giń. <laughs> Brutus. Przeczytałem Brudas. Na początku tak mi się wydawało.
My mana is low.
Hehe, tak. Dobra, to za...
I am wounded.
Ojej.
Eee. No niestety tak bywa. Zginąłem. Oficjalnie. Giń. Złoto. Drzwi do celu. Witaj. Ale ty zostajesz moim niewolnikiem. Nie to, że ja ten... E, co uratuję. To? Mm, nie, to niech pozostanie tamta, bo ta ma e, większą ten... To jest fajne. To weźmiemy.
My pack is full.
A, trzeba ten sprzedać coś.
Pack is full.
E, za dużo mamy tych, tych przedmiotów. Tego nie potrzebuję. Chwila. To może się przydać. Dobra. I teraz sprzedajemy te... Ech, no. Bo tak ciągle ten z tym y, chodzę i e, trzeba i sprzedawałem po, nie wiem, po dziesięć przedmiotów i zaraz miałem znowu pełne. No. E, ktoś tu jest? Oni. Gincze. Giń. No. Złoto. Drzwi do celu. Nie ma tu żadnego celu. Tu jest cel jakiś. Witaj. Kto to? Dobra. Wpadnę. Jak nie zapomnę. Taki podobny do Teemo. <laughs> Tylko że jest zwierzątkiem. Jakby ktoś nie wiedział, to Teemo to postać z Lola. Taka. Nie no, tylko ma taki wzrost jak Teemo. I, i nic innego. Ech, ale jakoś mi się skojarzył z Teemo. Ogólnie dawno w Lola nie grałem. <laughs> Ech. Ale, tu, tu, ale to jest teraz gram w Torchlight. E, jakby ktoś nie wiedział, czym jest LoL, to niech sobie wpisze League of Legends <laughs> i znajdzie.
Dobra, i chyba nic tu nie ma, nic. Yy, I chyba nic tutaj już nie ma. Nie, tutaj coś jest, jakiś cel. Beczka, beczka. O, witaj. O, złoto przyniósł. Dobry pies. Pies dobry jest. Jak złoto mi daje. Witaj.
You need something.
Co fajnego dajesz? To jest fajne. To też. To samo? Nie, a inny ma. Inny ma bonus. To niech to będzie. Eee, a mam za mały poziom, aby to mieć. Eee, niestety. No niestety. Za mały poziom mam. Eee, trzeba to jakoś zwiększyć. Eee, tak, złoto dawać mi. To też. I chyba to na tyle. Tutaj, nie w tym odcinku. Ech. Tak. Aha, nie dodałem punktów umiejętności, ani cech. Zapomniałem. No to zaraz to zrobimy. Tylko niech będzie gra. Szkoda, że tu nie ma takiego paska tych ładowania. By wiadomo było ile. A tak to nie wiadomo. Nic. Nic nie wiadomo. Mm, co ja tu chcę? To chcę. I tu nic nie chcę. I... Nie, mam tam. I tu chcę. To chcę. To chcę. To chcę. No. I mamy pełno gwiazdek. I do której idziemy. Ech. Um. Co to jest tu? Zdobyć to mam? Zdobyłem? Czy to jest gdzieś? Nie? Witaj.
Welcome, human.
Mm, tak. Go uratowaliśmy w poprzednim odcinku. Jak pamiętacie, albo i nie.
Pod palisadą. To to jest chyba palisada. Nie. <laughs> Ale to są beczki. O, bomba. A to można zapalać. A tutaj wszystkich tutaj nie ten. Nie zabiłem. Nie podbiłem całego obozu niewolników.
My mana is low. I don't have enough mana. My mana is low.
E, tak, kufel. No giń.
My mana is low.
Dobra, zabity.
Not enough mana. My mana is low.
Ty też giń. Złoto, złoto. Tam beczki. Idziemy po beczki. Złoto, złoto, złoto. A niedługo będę miał sto pięćdziesiąt ten mm, widzów. E, bo teraz jak patrzyłem, ostatnio mam sto czterdzieści dziewięć. Jednego brakuje.
Not enough mana. My mana is low.
No, y, nagram jakiś odcinek specjalny, ale nie wiem y, z, z czego nagrywać. Z czego nagrać odcinek specjalny? Z czego bym mógł nagrać taki odcinek, to nie wiem. Z jakiejś gierki pewnie. Albo jakiegoś <laughs> Minecrafta. Nie no, <clears throat> Minecrafta chyba nie będzie na odcinku. Za od... Jak był odcinek specjalny, to chyba nie będzie Minecraft. Tylko nie wiem, co to będzie. Dobra, niech to się spali. Oni tak śpią, jak się ich dom nie pali. Nie zauważyliby nawet, że tu jestem. Co tu jest? I nic tu nie ma. Nic tu nie ma, tylko... Gdzie te klucze? <laughs> Eee, tak. Tutaj są... Nie. To jest palisada. Co tu powinno być gdzieś? Jak to jest? Mm, pot. Jak pot? Tutaj coś spadło? Nie wiem. E, później ten. Najpierw zdobędziemy w ten... Mm, w kopalni. Później zdobędziemy inne. I dobra.
I co? No właśnie mówiłem, że tutaj nie ma takiego paska ładowania, szkoda. Przydałoby się. No ale jak nie ma, to nie ma. Jak? A, tam nie wejdę. To nie wyjście. Tutaj się spalił dom, dom, nie mogę tam wejść do tego domu. No niestety tak bywa. Złoto. Złoto nam dał. Co prawda nam to złoto dał nieświadomie, no ale... Co tu zrobić? Co zrobić? Zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. Chyba nigdzie w tym odcinku nie pójdziemy. W ogóle nie wiem, ile ta seria będzie trwała już jeszcze. Odcinków ile będzie i ile em, miesięcy będzie trwała. Może nawet z trzy lata. <laughs> Ech. Kto tu jest? A, ci panowie. Dobra, gincie. Nie lubię was. Ech, tak. Tutaj nic nie ma. Tu nic nie ma. O, witaj. Giń. Gobli-, gobliński strażniku. O. Tutaj pełno ludzi było, ale zginęło. Kto to jest? A, to ten. Ech, bo tak się dziwiłem, że ten, że ktoś mnie atakuje tam. I nie mogę złota mieć. Tutaj jest zepsute. Ktoś zepsuł. O! Obiecujące łowisko. Ono obiecuje nam kasę. Albo coś innego. Jej. Teraz. Jej. Co teraz będzie? Nic. Nic. O. Jej. Co teraz będzie? Nic. Jej. <laughs> Mówię jej, jak nie wiem nawet co będzie. E, tak. Dobra, nakarmimy cię, abyś był taki ładny. E, mam dużo ryb tam.
Nie, tego nie, ten ładny. Tego mu dam. Jak to? O, jest to... Nie, brzydki jest. To już takim brzydelem jest. Ech. Ile mam kasy? E, tak. I gdzie teraz iść? Nigdzie. Nie no, pójdę gdzieś. Co to jest? Idziemy tam. Idziemy do posła. E, Zalofanów. E, nie, to tak to nie działa, że naciskam i tam idzie. Niestety tak to nie działa. Eee, tak. Urny. O, jakiś ten. Pan. I gdzie ten poseł tu jest? O. Mam coś. Mam paru god-, godła znaleźć. Ech. Tak. Gdzie są jeszcze poseł? O, tu poseł jest. Idziemy do niego. Do tego godła. Tędy przejdę? Nie. A, przejdę. O, tutaj ktoś jest. Niebezpiecznie się robi. No ale spokojnie zabijemy ich os dwa. Ogólnie słuchaj ty, Emanie, mój kochany. E, pójdź mi kup tutaj fajne takie te. Fajne miksturki mi kup. Może być dziesięć. I czekamy na niego. I trochę ich tu pozabijamy. Pozabijamy ich. Czekając na mojego psa. Eee. Znaczy to jest wilk. No ale to... Eman psu. <laughs> No ale Eman ten. Nie, e, ogólnie tak kiedyś ten. Nazwałem psa w Minecrafcie Eman. W jeden siedem trzy beta.
I don't have enough mana.
Jak grałem wtedy. Znaczy wtedy się tak e, nie nazywało tak, tak mm, tym oznacznikiem jakimś.
My mana is low. Not enough mana.
Tylko tak po prostu w myślach było.
My mana is low. My mana is low.
No.
I don't have enough mana. My mana is low.
Ogólnie bym mógł kupić też e, te miksturmany.
Tylko poprosiłem go tylko, aby po poszedł kupić te... Mm, co? Miksturę życia. Dużo takie fajne. E, dobra, idziemy. Mm, gdzie teraz? A tu. Godło fal. I dobra. I gdzie poseł? Co mam zrobić z posłem? Tam iść. Ale tu coś jest ciekawego. To była bomba? Nie. Nie wiem, co to było. Ogólnie... A, mam za mały poziom. To? To fajne. Tak. Ehm, no i co? I tutaj są. Eee, pozabijam ich tutaj. Złoto dawać. Ty też daj złoto. No dawaj złoto.
My mana is low. I don't have enough mana.
Ja go ładnie poprosiłem, a nie że dałem te przedmioty. Eee. I co? Tutaj nic nie ma. Eee, tutaj coś jest. O, tutaj jest ten gościu. No i co? I to chyba na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, nie hejtujcie mojego pięknego kanału i hej!